Rozpoczynamy kolejny odcinek interaktywności naszej. Pan Kamil Dmoch pyta, dlaczego, czy zostaliśmy sprzedani przez kolaborantów i czy Jan III Sobieski maczał w tym palce. Drugie pytanie, jakie pan ma osobiste zdania na temat Kaddafiego? Tam jeszcze postscriptum jest, ale zanim dojdę do postscriptum, to tutaj sprzedani przez kolaborantów, czy Jan Sobieski maczał w tym palce. Nie bardzo wiem, kogo pan ma na myśli, tych kolaborantów. Już za panowania Jana Sobieskiego była dosyć rozwinięta praktyka brania jurgieltów. Sam Jan Sobieski też maczał w tym <laughs> palce, można powiedzieć, ale to jeszcze wtedy nie budziło to takiego moralnego niesmaku. Trochę inna sytuacja była. I Jan Sobieski, no właśnie nie wiem, co tutaj, nikogo nie sprzedał, no bo Jan Sobieski był w sytuacji takiej kłopotliwej, ponieważ objął władzę wtedy, kiedy jego poprzednik, król Michał Korybut Wiśniowiecki, zgodził się na podpisanie traktatu w Buczaczu, na podstawie którego Polska po prostu płaciła Turcji haracz, no i musiała oddać kamieniec i tak dalej. I Jan Sobieski starał się odwrócić tę klęskę, co mu się zresztą udało, mówiąc nawiasem, więc nie sądzę, żeby tutaj był jakimś sprzedawczykiem i kolaborantem. Natomiast no, Węgrzy mogliby mieć do niego trochę pretensji, bo Węgry były wtedy okupowane przez Turków. No i Sobieski, jak chciał odciążyć trochę Rzeczpospolitą od naporu tureckiego, to tam przez rozmaitych emisariuszy namawiał Węgrów, żeby wzniecili powstanie, a wtedy Polska im pomoże. Węgrzy się dawali namówić, no a Polska im nie pomagała, ale za to napór turecki, Turcja, która musiała tłumić powstanie na Węgrzech, to nie atakowała wtedy Polski. Dzięki temu Jan Sobieski miał takie chwile wytchnienia. Pan Matzar, a jeszcze tutaj jest postscriptum. Pan jest moim mentorem. No, dziękuję. Proszę mi obiecać, że będzie pan żył co najmniej 200 lat. No, nie mogę składać obietnic bez pokrycia, niech się pan nie gniewa. Pozdrawiam i dziękuję. Ja też pozdrawiam. Pan Matzar. Pytanie. Drogi panie Stanisławie, wielki fan z tej strony. Wróciłem niedawno po paru latach do ojczyzny I próbuję zrozumieć, czym jest teraz Wielka Kacza Pospolita. Czy myśli pan, że Kaczyński może wie, co robi? Spodziewa się światowego kryzysu i dlatego zadłuża Polskę na miliardy, bo jak załamie się pieniądz fiducjarny, to chyba nie zostanie kamień na kamieniu. Pozdrawiam serdecznie. Ja myślę, że pan Kaczyński wie, co robi. Wielokrotnie mówiłem i nawet napisałem taką książkę Gierkizm albo Dobra Zmiana, czyli Dobra Zmiana. Jarosław Kaczyński kocha przedwojenną sanację. Myślę, że to jest autentyczna jego miłość, taki sentyment taki ma. No i wykorzystuje to, że jest naczelnikiem państwa, żeby tę przedwojenną sanację reaktywować. To oczywiście kosztuje i Polska będzie zadłużona. Czy pieniądz fiducjarny się załamie? Może się załamie, kiedy by się państwom zrzeszonym w BRICS-ie udało doprowadzić do detronizacji dolara z funkcji waluty światowej, no ale to oczywiście z tego powodu może wybuchnąć wojna, bo to jest bardzo ważny powód. Stany Zjednoczone by się znalazły w tarapatach przede wszystkim. No więc potężna armia amerykańska będzie się starała do tego nie dopuścić. To tak, ja tak rozumiem to, co pan nazywa kaczą pospolitą. Kamień na kamieniu. No może rzeczywiście, bo to jak Radio Erewań kiedyś odpowiedziało na pytanie swojego słuchacza, zaniepokojony zadzwonił z pytaniem, czy będzie wojna. Radio Erewań powiedziało mu, że wojny na pewno nie będzie, natomiast rozgorzeje taka walka o pokój, że nie zostanie nawet kamień na kamieniu. No coś takiego może nastąpić. Grek Cement. Pytanie, czy uważa pan, że Polacy mieszkający poza granicami kraju, mając do wyboru lokowanie swoich oszczędności za granicą i w polskich obligacjach skarbowych, powinni wybrać obligacje? Pomijając aspekt czysto finansowy, załóżmy, że rentowności i ryzyka za granicą w Polsce są takie same. Czy pożyczanie pieniędzy polskiemu rządowi nie jest dobre dla Polski? Z jednej strony ułatwiamy rządowi dalsze zadłużanie, ale z drugiej rząd nie musi zadłużać się u obcych państw. A co to za różnica? My nie powinniśmy rządowi pozwalać na żadne zadłużanie państwa, bo co to jest zadłużanie państwa? To jest zadłużanie obywateli. Jeżeli rząd sprzedaje obligacje, to rząd musi dać zabezpieczenie tych pożyczek wszystkich, tego długu publicznego. Jakie? Co jest zabezpieczeniem długu publicznego? Rząd zastawia dochody z przyszłych podatków, więc sprzedaje własnych obywateli w niewolę lichwiarskiej międzynarodówce. Nie wolno rządowi pozwalać na żadne zadłużanie państwa, dlatego że to jest sprzedawanie własnych obywateli w niewolę. I dlatego w 1992 roku, kiedy była w Sejmie debata nad tym, co się powinno znaleźć w przyszłej konstytucji, to poseł Janusz Korwin Mikke zgłosił taki postulat, żeby normą konstytucyjną zabronić uchwalania budżetu z deficytem, bo ten dług publiczny, o którym tutaj pan wspomina, to są skumulowane coroczne deficyty budżetowe. Gdybyśmy taką normę do konstytucji wprowadzili, to na pewno mieliśmy tam różne inne problemy, ale tego byśmy nie mieli. I ostatnie pytanie, pan Adam Adamowy. Pytanie do pana Stanisława. Jak się sprawuje zegarek Xiaomi? Nie wiem, bo ja nie mam zegarka Xiaomi. Ten zegarek, jaki pan tu widzi na mojej ręce, to jest Tissot, a ten to nie jest zegarek, to jest szpieg. To jest takie urządzenie, które rejestruje tętno, rejestruje liczbę kroków, jakie zrobiłem, no i rejestruje, ile godzin spałem. No, nie rejestruje z kim na szczęście, ale to ile godzin to już można tam wiele sobie z tego wydedukować, zwłaszcza że rozróżnia między snem głębokim i snem płytkim. Wobec tego nie mogę odpowiedzieć na pytanie, jak się sprawuje zegarek Xiaomi, bo nigdy w ogóle nie widziałem takiego zegarka. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za te wszystkie pytania, które stworzyły mi okazję do rozmowy z Państwem, a rozmowę z Państwem bardzo sobie cenię. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Waldemar Buczek. Mam pytanie, chciałem poruszyć właśnie kwestię tego polskiego stronnictwa, o którym kolega wspomniał, i strategii dziel i rządź. Chodzi głównie o nasze podwórko. 2 lata temu po wyborach do Europarlamentu, po niejako sukcesie Kongresu Nowej Prawicy, Kongres Nowej Prawicy był na takiej fali wznoszącej, prawda? Mieliśmy bardzo duży entuzjazm i zdawało się, że no, tej siły nikt już nie powstrzyma. Jednak ta siła akurat przeszkadzała, myślę, szczególnie tym trzem krukom, o których wspomniał kolega. I tutaj moje pytanie, ponieważ widzieliśmy, co się działo z Kongresem Nowej Prawicy pod przewodnictwem Janusza Korwin-Mikkego, którego pan bardzo dobrze zna. I tutaj zachodzi taka dziwna sytuacja, gdzie pan Janusz wspólnie z panem Wiplerem rozbijają Kongres Nowej Prawicy, nie dając nam możliwości rozwoju tego prawdziwie polskiego stronnictwa, prawda? I tutaj moje pytanie, nawiązujące do tej agentury z trzech tych poważniejszych stron, czy działanie pana Janusza wynikało z lekceważenia naszych marzeń o prawdziwej wolności, z głupoty, co nawet nie przechodzi mi z taką łatwością przez gardło, ponieważ pan Janusz jest bardzo inteligentnym człowiekiem, a może było to działanie celowe i tutaj właśnie odwołanie do tej agentury.
Proszę pana, no nie wiem, bo ja niestety nie, znaczy Janusz Korwin-Mikke się nie zwierza ze swoich motywów, swojego działania. W związku z tym, no cóż mogę na to powiedzieć, to nie trzeba się dawać rozgrywać w ten sposób i tyle. No to nie ma innego sposobu, innego remedium nie ma. No, trzeba być odpornym na tego typu rozgrywanie. Jeżeli nie ma tej odporności, no to jest się rozgrywanym. A ja myślę, że to kolega Mikke, on tam, myślę, że to on nie jest wszechmogący wbrew pozorom, bo ja dostaję dużo listów od korespondentów swoich i z niektórych listów wynika, jakby Korwin Mikke Polską rządził. Tymczasem no, rządzi kto inny cały <laughs> czas, a nie on. Więc przypisywanie mu różnych takich... Proszę pana, zwrócę uwagę, że na taką rzecz. Otóż wydaje się, że taki antagonizm, taka wojna polityczna jest między Platformą Obywatelską i PiS-em, prawda? Tak przynajmniej to wygląda w mediach. Ale proszę zwrócić uwagę, że jak decyduje się coś istotnego dla państwa, to tu żadnych różnic nie ma. Wtedy wszyscy tam tak samo reagują. I mają jedna i druga partia ma przy wszystkich takich antagonizmach ma jeden i ten sam cel. Żeby nie pojawiła się ani z jednej, ani z drugiej strony polityczna alternatywa. I wie pan, być może, że tu też agenturalni szatani są czynni, dlatego że no proszę zrobić taki intelektualny eksperyment. Niech pan sobie wyobrazi, że pan jest naszą złotą panią. To teraz już płeć jest rzeczą umowną w coraz to większym stopniu, więc łatwiej sobie to wyobrazić niż kiedyś. Gdyby pan był naszą złotą panią i Polski, nie chciał Polski zniszczyć, bo tam Polska by była panu do czegoś potrzebna, ale tak, no to, ale tylko jako tam narzędzie, żeby to instrumentalnie traktować, to kogo by pan popierał tutaj? Tu jakichś takich socjalistów, jakichś takich tego. To istniałoby to państwo, ale żadnej siły, żaden zalążek siły by tu nie powstał. Natomiast gdyby pan chciał Polskę zniszczyć jej własnymi rękami, no to wtedy kogo? Anarchistów, komunistów, prawda, żeby tu w ciągu roku by rozwalili całe państwo. I to też trzeba wziąć pod uwagę.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Przepraszam bardzo, Wojciech Gocek. Ja mam pytanie, mianowicie nie przypuszczam, żeby pan redaktor był łaskaw czytać książkę pod tytułem Alfabet Urbana. Ja jako były. Taka moda była na początku lat 90., że każdy tam Kisiel pierwszy zaczął alfabet Kisiela, później każdy tam sobie pisał takie rzeczy. Ja też nie czytałem, nie dotknąłem tego oczywiście, ale znajomy przyniósł do pracy i poprosiłem, żeby otworzył na Korwinie Mikke, co on tam pisze. No i jedno zdanie utkwiło mi do tej pory, przez 20 lat. Kiedy byłem prezesem telewizji, dawałem go wszędzie, kazałem go zapraszać do wszystkich programów, bo był zabawny. Oczywiście nie można wierzyć takiemu człowiekowi w pełni, że cokolwiek prawdziwego w pełni powiedział, ale rzeczywiście wtedy Korwin Mikke był lansowany w telewizji bardzo za jego czasów. Natomiast, że był zabawny, no to wiemy, że zabawniejsze dla nich było wyrywanie paznokci, prawda, dla tych ludzi, więc to nie mógł być cel zapraszania, więc w jakim celu był zapraszany? A druga sprawa, kwestia stwarzania alternatywy. W momencie, kiedy przy ostatnich wyborach, przedostatnich wyborach osiągnął Kongres Nowej Prawicy osiągnął bardzo dobry rezultat, prawda? I czuło się już ten napór, tej siły nie powstrzymacie. Co powstało? Partia Kukiz, w której już można głosować, znaczy wybierać sobie, jakie kto chce poglądy. Jest antysystemowa. I nie wiem, co pan sądzi o tej partii z kolei.
Proszę pana, no moim zdaniem partie polityczne w Polsce nie, a zwłaszcza takie, wie pan, które powstają i szybko osiągają sukcesy, nie są dziełem przypadku. Nie są dziełem przypadku. Ktoś tam je dyskretnie wspiera i tyle. Natomiast co do tego Urbana i alfabetu, no Ja pamiętam tamte czasy i te programy telewizyjne to tam polegały na tam godzina szczerości i tak dalej, takie różne. Rzeczywiście Korwin jest człowiekiem dowcipnym. W tym sensie, nie wiem w jakim sensie uznał, Urban używał określenia, że jest zabawny, bo to niektóre jego, tak, niektóre jego pomysły rzeczywiście są oryginalne. Ale ja wiem, czy na przykład jak w 92 roku była w Sejmie taka debata, co powinno się znaleźć w przyszłej konstytucji, to Korwin zaproponował, że się znalazła norma zakazująca uchwalania budżetu z deficytem, no i żeby każdą próbę obejścia tego zakazu karać jako kradzież z uchwałą. Wszyscy uznali to już za dowcip. To pamiętam, że Sejm mało nie pękł ze śmiechu. Więc to wie, a tu nic zabawnego w tym nie ma, to po prostu szkoda, że to się nie udało. No. Więc natomiast powiadam, no, ja bym jednak trochę państwa, zwłaszcza zaangażowanych emocjonalnie w takie dociekania, przestrzegał przed przypisywaniem Korwinowi zdolności czy mocy, których on chyba nie ma. Których on chyba nie ma, bo mówię, już tu odpowiadałem na pytanie pana, że on nie jest wszechmogący, a już na pewno Polską nie rządził. A już na pewno Polską nie rządził. Ja go znam od roku 82, kiedy to siedzieliśmy razem w Białołęce. Trochę bliżej go poznałem, więc nie zauważyłem w nim niczego demonicznego. Nie zauważyłem, ale może jestem mało spostrzegawczy.